Przepraszam, czy coś się stało?
O, nie. Wszystko w porządku.
Pomóc pani?
O tak, tak. Mm, potrzebuję pieluszek. Powie mi pan, gdzie je znajdę?
Oczywiście, leżą tam.
Dziękuję. Pójdę już.
Chętnie pani pomogę. Te najmniejsze leżą na górnej półce.
Nie, nie trzeba.
Chodźmy. To żaden problem.
To...
Proszę bardzo.
Dobrze.
Chodźmy. Tędy. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Drobnostka.
Razem dwadzieścia dolarów.
Mam tylko piętnaście, przykro mi. Muszę z nich zrezygnować. Żegnam.
Zaraz. Moment. Zapraszam. Niestety będę musiał zajrzeć do plecaka.
O, pewnie.
W porządku. Em, proszę zdjąć bluzę.
To przecież niedorzeczne.
Powtarzam, proszę zdjąć bluzę.
Może mam się jeszcze tu rozebrać?
Robię to, co do mnie należy. I muszę ustalić, co to było. Proszę. Dobrze. Zapraszam. Tędy.
Ha!
Co się dzieje? Wszystko dobrze?
Chyba, chyba właśnie zaczęłam rodzić.
D- d- Dobrze, już dzwonię po karetkę.
Nie.
Ale spokojnie, spokojnie. Na pewno wszystko będzie w porządku.
Idioto. Jestem samotną matką. Nie mam ubezpieczenia. Proszę, wypuść mnie stąd.
Hej, zaraz, nie wypuszczę pani stąd w takim stanie.
Co?
Sam zastąp mnie, muszę pojechać do szpitala. Dobrze, chodźmy szybko. Ostrożnie, ostrożnie.
To kłamstwo było początkiem końca. I nauczyło mnie tego, że prawda zawsze wyjdzie na jaw.
Witam państwa. Nazywam się Katie Price. Chyba zaczął się poród. Powinnam panią zbadać.
Pani doktor, czuję się już dużo lepiej. Czy mogę iść?
Przykro mi, ale ma pani skurcze. Powinnam panią zbadać.
Nie, nie będę rodzić. Tutaj. Chciałabym urodzić w domu.
Nie wypuścimy pani. Póki nie sprawdzimy, czy wszystko jest w porządku.
Ale mnie na to nie stać.
Musi pani zapłacić tylko niewielką kwotę.
Ja za wszystko zapłacę.
To moja wina. Hm?
To świetnie. A teraz proszę, żeby pan wyszedł.
Ach, tak, dobrze.
Dobrze przyszła, mamo. Sprawdźmy, co się stało.
Ale pani doktor, nie. Boję się.
Przecież to nie jest pani pierwsze badanie.
Chciałam to zrobić w sposób naturalny. Badanie może niepokoić dziecko. Chcę już stąd wyjść.
Dzieci to najważniejsze, co mamy w życiu. Chcę pani pomóc. Jedyne, co może mu zaszkodzić, to niepotrzebne nerwy. Nie chcesz tego, prawda?
Dobrze. Zgadzam się. Ukradłam to w tamtym sklepie. Dla syna.
Dlaczego miałabym w to uwierzyć?
To prawda. Nie stać mnie na jedzenie. Od kilku dni nic nie jadł. Jeśli ochroniarz wezwie policję, odbiorą mi prawa rodzicielskie. Proszę, pomóż mi.
Jak?
Powiedz, że to był fałszywy alarm i odeślij mnie do domu.
Skłamałaś i ja też mam kłamać?
Zrób to dla mojego syna. Przecież sama przed chwilą mówiłaś, że to dzieci są najważniejsze. Spójrz. To właśnie on. Proszę.
Dobrze. Coś wymyślimy.
Dziękuję. Zrobię cokolwiek każesz. Dobrze?
Zaczekaj tu.
Aha. Uwierzyłam tej kobiecie. Ale na co ja liczyłam? Kto nie okłamałby kłamcy?
Trisha! Nie uciekniesz przed prawdą. Ona zawsze wyjdzie na jaw.
Źle się czuję.
O, już mnie nie nabierzesz.
Trisha! Słyszysz mnie?
To był koniec mojego życia. Dawnego życia. Rozumiem, że policja jest już w drodze. Tak. Zasłużyłam. Ale czy mogę jeszcze zadzwonić?
Mam nadzieję, że już nic nie kombinujesz.
Nick.
Mamuś.
Skarbie. Skąd się tu wziąłeś?
Bill mnie przywiózł.
Dziękuję.
Nie tylko ty bierzesz czyjeś rzeczy bez pytania. Odebrałem twój telefon.
Tak się martwiłam, mamusiu. Powiedz, że ci nic nie będzie.
Tak, wszystko będzie dobrze.
Nie martw się. Mama się tylko zdenerwowała.
Tak, ma stresującą pracę.
Myślicie, że nie próbowałam jakiejś znaleźć? Nikt nie chce zatrudnić samotnej matki.
I znowu mijasz się z prawdą. Zbieraj się. Wracamy na miejsce zbrodni.
Po co?
W sklepie szukają nowej kasjerki. Mógłbym cię zarekomendować.
Po tym, co zrobiłam? Dlaczego chcesz to zrobić?
Bo doskonale wiem, co czujesz. Moja mama też była samotna. I nie stać nas było na nic. Ledwie wiązaliśmy koniec z końcem. To co ty na to? Czy masz ochotę zacząć uczciwe życie?
Dziękuję. Ukrywane kłamstwa zawsze wyjdą na jaw. O wiele lepiej jest podążać ścieżką prawdy. Pewnie myślicie, że takie zakończenie w prawdziwym życiu nie jest możliwe. W końcu kto przymknąłby oko na kradzież? Ale funkcjonariusz Matt Lima z Somerset w Massachusetts postanowił postąpić tak, jak podpowiadało mu jego serce. Okazał ogromne współczucie dwóm złodziejkom. Te dwie kobiety ukradły produkty spożywcze, ponieważ chciały ugotować świąteczny obiad. Ich rodzina znajdowała się w trudnej sytuacji. Kiedy funkcjonariusz dowiedział się o tym, zamiast nakazu aresztowania, wręczył kobietom kartę podarunkową na zakupy oraz zapłacił za rzeczy, które ukradły.